Zawsze kochałem samochody i praca przy tak specyficznych i ciekawych autach jak Porsche była moim marzeniem. 2008 rok to początek mojej pracy w Porsche Centrum Warszawa. Przez kolejne lata każdy dzień w tej pracy był przygodą. Zdobywałem cenne doświadczenia poprzez szkolenia specjalistyczne, które zapewnia mi firma, jak również bardzo dobrze wyposażony warsztat i młody, dynamiczny i stabilny zespół. Pamiętam swój pierwszy dzień w pracy. Spotkałem bardzo fajny, widać było, że stabilny, młody zespół, który bardzo fajnie, sympatycznie mnie przyjął i kolejne lata były tak naprawdę tylko przyjemnością pracy w tym zespole. Ten zespół trwa do dzisiaj, tylko dochodzą nowi ludzie. W 2013 roku zdobyłem certyfikat koloru srebrnego, certyfikowanego technika Porsche, który uprawnia do wielu skomplikowanych i poważnych prac przy tych samochodach. Na dzień dzisiejszy ja sprawuję stanowisko mistrza serwisu, które ma za zadanie kontrolować, jak i wspomagać pracę mechaników. Mechanikiem byłem sam w tym zespole, więc doskonale wiem, jak to wygląda od kuchni. Mam również możliwość rozwijać swoje kompetencje menedżerskie w kierowaniu takim zespołem. Kolejny punkt zwrotny w mojej karierze? Nie wiem kiedy, ale wiem gdzie. Na pewno w Porsche Inter Auto.